Czym jest chill out z końmi? Wszystkim. Gdzie możesz siedzieć albo leżeć, albo stać, albo chodzić. Gdzie możesz mieć oczy otwarte albo zamknięte. Gdzie patrzysz na konie albo ich tylko słuchasz. Możesz dotknąć też koni, być bliżej nich, ale możesz być trochę dalej. Możesz wsłuchać się w siebie, możesz wsłuchać się w wiatr i głęboko odpocząć, głęboko, głęboko odetchnąć, spotkać się ze sobą, złapać ten moment, kiedy chill out jest wszystkim. Dlaczego wszystkim? Bo spotykasz tam siebie.